Cześć, z tej strony Dealer, witam was w pierwszym odcinku Drug Packa na moim kanale, właściwie nie pierwszym, pierwszym. Te odcinki, te odcinki nie istniały, ok? Załóżmy, że te odcinki nie istniały. Ok, więc teraz znajduję się na moim strusiu Bolewoju i już wybrałem sobie miejsce, w którym zamieszkam, więc ono jest tam, zaraz sobie tam przejdziemy się osiecha, zrobię zaraz cięcie. O fuck, nie, nie, strusiu, gdzie jest mój struś? Ej, gdzie jest mój struś? A, dobra, tu jest Bolewoj. Bolewoj, Boże, coś z tobą stało, Boże, Bolewoj. Wszystko z tobą dobrze? Co? Czemu, czemu miauczysz? Bolewoj, nie miaucz. Bolewoj. Bolewoj. Okej, Bolewoj przestał miauczyć, jest chyba okej. Czemu Bolewoj miauczy? To jest, aha, no tak, to jest pół struś, pół kot, zapomniałem, ale okej. Okay. Więc idziemy sobie do tego miejsca, w którym już chciałem zamieszkać, sobie wybrałem. I powiem wam, że jeżeli chcecie odcineczki z tej serii Drug Packa, to wstawcie łapkę w górę i pobijemy rekord rekordów łapek w górę i po prostu zostawmy łapkę w górę wszyscy. Okej, więc ja teraz będę sobie iść do nasz, na, na miejsce naszego domku i widzimy się po cięciu. Dobra, i to jest właśnie ta ziemia, o której wam mówiłem, kupiłem ją jeszcze już niedawno i ktoś się wprowadził w międzyczasie, widzę. Okej, teraz ogarniemy wszystko.
Ej,
Okej, i patrzcie, to jest ta wyspa piękna, o.
dzień dobry panu, dla...
Co, co,
Czemu, co się stało? Czemu pan, czemu pan, jak to, na łabędziu pan lata?
co, co to jest?
Kim pan jest?
Czy to jest, czy to jest leniwcem? Przepraszam bardzo.
Yy, tak, jestem leniwcem. A to jest, to jest mój dom.
A, to chodź, chodź, Bolewo, chodź, chodź. Okej, to, to uważaj na mojego strusia, okej, bo...
Co pan zrobił z tym dom? Ale on... Dobra, już poczekaj pan, ja tam idę do pana na dół.
Już to...
Poczekaj.
Chodź tutaj, chodź.
Co to jest normalnie? I czemu on nagle zabił strusia? To jest normalnie, ja też, yy, ja tu łabędzia zabił. Dzień dobry panu, ja się nazywam Sid, tak?
O, dzień dobry, dzień dobry.
A gdzie pan, co pan zrobił ze swoim strusiem? Halo?
Um, ja, ja w klatce tutaj, spokojnie. Tylko że chcę uważać, bo ma uczulenie na leniwce.
A, w klatce. Mogę zobaczyć? Zaraz. Ale tu jest taka klatka jak jajko.
Okej, ale, ale nie podchodź, dobra?
Aha, a czemu?
Dobrze, bo ma uczulenie, on...
Śmierdzę?
O... Nie, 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 nic tego, tylko po prostu...
Aha.
On ma uczulenie, wiesz? On nie chce, żeby wysypki dostał.
A co pan, zaraz, bo ja pana tutaj jeszcze nie widziałem nigdy. A, <laughs> jak się nazywa?
O, proszę, to jest. E, Bolewoj, Bolewoj, tutaj.
Bolewoj, cześć Bolewoj, ja twoich kolegów ostatnio widziałem.
Więc Bolewoj to jest... Sid to jest, widzę, masz nick. A to jest Bolewoj, dobra.
Tak, Sid.
Okej, to jesteście już znajomieni.
Pan tu się, tutaj pan żyje gdzieś? Co pan tu robi?
A ja tu kupiłem ziemię, tą, tą wyspę tutaj. A co wy tutaj?
Tą wyspę?
To będziemy sąsiadami chyba, tak?
A to jest, to Kajko kupił tu z przodu.
Tu z przodu Kajko, ja, ja za nim, ja tutaj za nim będę, wiesz, o.
A, za nim, a to będziecie sąsiadami. A tam mhm. mieszka Händel, a tam mieszka Julian, to nie wiem, to... A to kiedy pan zdążył kupić tą ziemię? To pan, pan jest...
Ja tu już, o Boże, to jest dawno temu, to miałem wiele przygód w międzyczasie, nie, nie.
Aha. Proszę pana, ja bym się chciał zapytać, bo yy, to... Aha, a pan się tu, pan się tu osiedla i pan yy, pracuje, coś pan robi?
Tak, ja, ja tu się osiedlam, ja tu się osiedlam, zdecydowanie.
A, a, a pan ma się, czym pan się, pan się zajmuje?
Znaczy, mam takie różne... Chcesz, chcesz sam zobaczyć, tak? Na własnej skórze?
A pan jest dealerkiem i pan ma takie zielone tabletki, to znaczy...
No właśnie to, to, to zobacz, sam zobacz sobie, patrz, tylko jak coś, weź mleko, wiesz, jakbyś...
Czerwone. Aha. Jakbym...
Jakbyś coś tam, jakby źle się działo, no nie?
To, to są cukierki?
<laughs> Można tak powiedzieć, spróbuj.
Dobrze, to spróbujmy. Wow! Wow!
I co? Co? Dobre?
Co to jest?
Dobre?
Co to jest?
Dobre czy nie?
What?
Dobra, już, już. Mleko, mleko, weź mleko.
Nie mleczko, mleczko.
No, to jak chcesz więcej, to wiesz, gdzie szukać.
Ja cię kręcę!
Aha, no właśnie.
Co to było? Ale mega! I co pan tego ma więcej?
Um, no pewnie, pewnie, ja tutaj będę wytwarzać sobie, tylko wiesz co, masz coś do żarełka może?
Żarełko, proszę bardzo.
Nie, coś do żarcia?
Proszę bardzo, koklety.
Okej, dzięki, dzięki.
Ej, super, a pan...
I to jest twój dom, mówisz, tak? To.
Tak, a to i mogę o tym wszystkim powiedzieć, że pan ma takie tabletki?
Hmm, no to pewnie, no pewnie, zawsze klient nowy. Przyda się.
Aha, czyli taki dealer legalny.
O, jak najbardziej, ja tutaj będę legalnie.
A, czyli to są trzyki, a rozumiem, to jest ekstrakt mlecowy na pewno, dobra, bo taki coś, taki efekt nie może dawać nic innego. Kurde, noc się zrobiła aż, ile miałem tą fazę?
No, to zeszło już dwie godziny? Coś takiego, wiesz.
Zeszło tak, że walnę jeszcze jedną. O, a teraz, a teraz, a teraz nic.
Dobra, jest, jest, nic, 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 na pewno? Chcesz jeszcze?
No.
No, trzymaj, trzymaj, ja tu mam. Ja mam pod dostatkiem tego.
To jeszcze na później, super. To ja wpadnę jeszcze do pana, jak pan się już tam zacznie rozbudować, to ja jeszcze do pana wpadnę, bo po parę na pewno mi się skończą. Jeszcze jest super, że pan się wprowadza.
A mogę znocować się u ciebie właściwie coś?
Super.
Bo jeszcze nie mam niczego u siebie właściwie.
Pewnie, proszę bardzo, zapraszam. Czym chata bogata, tym mleczyk.
Okej, dobra.
Proszę, zapraszam.
No, dziękuję.
Tu jeszcze tak naprawdę to tak chata nie jest zbytnio bogata, bo prawda, ja mam tylko tutaj, prawda, S S A tutaj.
Nie, nie, no ładnie, naprawdę, fajnie się tu urządzasz.
Fajnie, nie?
Jakieś łóżko masz czy coś, bo...
I, i właśnie łóżka tak się składa, że, że...
A to w wannie?
Ale w wannie można spać.
W wannie? A, okej, dobra.
No, także ja pana zostawiam, <laughs> pan się prześpi w wannie, bo ja też zmykam do pracy, także, także miło było poznać i, i na pewno jak i także rano proszę wyjść tam z kluczem i jakby coś, to, <laughs> to ja będę do pana wpadał częściej.
Okej, dobra.
Tutaj jakby są żaluzje, można rozłożyć, jak pan chciał zobaczyć, czy na przykład jakby pan chciał, żeby na przykład zwierzęta patrzyły, jak pan robi kupę czy coś, to można to sobie odłożyć, ale jak pan wolał, żeby nie robił.
Nie, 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 raczej, raczej wolę prywatność sobie, dobra. Okej, to, to dzięki, Sid, to ja się już prześpię.
Cześć, ile? Ale zarąbiste mam piksy, idę na dół.
No, cześć. Okej, więc możemy chyba iść na naszą wyspę. Pokażę wam dokładnie, jak wygląda moja część wyspy w sumie, ponieważ to nie jest cała moja wyspa. Ta część wyspy, która jest widoczna przez nas w tym momencie, to jest część wyspy Kajka, a część za nami, to znaczy część, druga część wyspy za tą, to jest część moja, więc musimy uważać, żeby przy budowie nie przejść na niechcący część Kajka, prawda? Okej, więc w opisie macie link do playlisty, gdzie macie wszystkie filmy z serwera, który się w sumie nazywa DrollerCaster World. I jeśli chcecie wiedzieć wszystko, co się dzieje dookoła, to koniecznie musicie tą playlistę obczaić, no nie? Ale jednak, ale jednak przed tym musimy ściąć, myślę, pierwsze drewno. To jest pierwsze drewno w historii tej całej wyspy, które zostanie ścięte. To jest, słuchajcie, historyczna chwila, więc skupcie się wszyscy, skupcie się wszyscy ludzie!
Ścinam drewno, ścinam drewno, jak zwykle ścinam drewno. Nic w tym nowego, kolego. Ścinam drewno, ścinam drewno, ścinam drewno, ścinam drewno. Dużo drewna.
Okej, ścięliśmy drewno i teraz czas zaplanować, jak tu się właściwie będziemy mogli osiedlić. I słuchajcie, tutaj jest, to akurat jest domek Händla. Händla siedem, który jest sklepikarzem i będzie nam mógł zawsze coś chyba sprzedać. Fajnie było zrobić, tak myślę teraz, taki, wiecie co? To nie byłoby serio głupie. Gdybyśmy zrobili taki, hmm, z Lili jakiś most, czy coś takiego do Händla, byśmy wtedy mieli łatwą drogę do niego, do jego domku i to by chyba rozwiązało wiele spraw, tak jak przemieszczanie się przez tą rzeczkę, która jest dosyć gruba i nie wiem, nie chce mi się um, przez nią przechodzić tak często. Tak myślę, że nie będzie mi się chciało. Okej, więc co my tu jeszcze mamy? Tam jest Mobzilla, więc będziemy musieli uważać, żeby tam nie wejść niechcący do kratera.
Gdzie jest ten dealer?
S- Smav? Gdzie, gdzie ty jesteś, Smav?
Dealer.
Czemu cię słyszę?
Dealer. Dealer.
Smav, gdzie ty jesteś?
To jakieś echo tu idzie chyba. Dealer!
Smav!
Ej, to jest dealerek!
Gdzie, gdzie ty jesteś, Smav?
Dealer... No na plaży jestem.
Na plaży?
Dealerek!
Na plaży jesteś, czekaj, to idę do plaży, czekaj, Smav.
Dealerek! Dealerek!
Czekaj, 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 gdzie ty jesteś?
Ja faktycznie przecież...
Idę...
Przecież pamiętam... Ja, przecież ty jesteś dealerem. Też tutaj mieszkasz.
O, o ta... Co ty tu robisz, Smav? Czekaj, gdzie...
Ale gdzie ty jesteś? Jestem na plaży tutaj.
Jestem...
Widzę cię!
Widzę cię! A, no, chodźmy, nareszcie.
Aha.
I teraz...
Ile to już kopę lat się nie widzieliśmy, stary.
<laughs> No, to co ty robisz?
Ej, a... Słysz...
Co ty tu mieszkasz też?
Aha, tam, tam z tamtej strony, za Sidem. Słyszałem, że masz jakiś towar do sprzedania.
Ej. A, to wiesz, słyszałeś dobrze, no pewnie, że mam, ale wiesz co, kończy mi się, będę musiał zrobić więcej tego.
Masz, masz to, co kiedyś gotowaliśmy tam. Aha.
Mogę ci liczyć, czy nie?
O, jak coś, ja, ja ci mogę pomóc.
Wiesz.
Ej.
Okej, okej, jesteś umówieni na gotowanko, dobra.
Ci mogę Ej, ale da, dasz mi teraz jakieś, nie?
To trzymaj, trzymaj, pewnie. Słuchaj, więc masz to.
O.
Słuchaj, nie mam mleka, więc bierzesz na własną odpowiedzialność. Oczywiście, ym, wiesz, jeśli ci...
Mhm.
Nie, ja nie odpowiadam, okej? Ja tutaj tylko ci funduję.
Okej. Ale stary, a gdzie ty mieszkasz tak dokładnie, powiedz mi?
E, czekaj, to chodź za mną, chodź za mną, czekaj, to chodźmy tędy.
Dobra, okej.
Chodź, chodź za mną.
Ta woda nie jest jakaś, nie ma żadnych zwierząt.
W ogóle czego ty szukasz? Co ty, co ty, co ty, co ty masz zamiar robić?
Wąż jest. Co? Ja tam drewno ścinałem.
Aha, okej. Ja właśnie też ścinałem drewno.
Znaczy drzewo.
No, no, chodź, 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 spokojnie.
Drzewo. Bo mnie pani na przyrodzie...
Te węże są bardzo miłe.
Pani na No boję się.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie.
Pani na przyrodzie mnie zawsze uczyła, że ścina się drzewo, a drewno to już jest ścięte. Nie wiem, tobie też tak mówili zawsze, czy nie?
Nie, mnie takie rzeczy nie uczą.
<laughs>
<laughs> Wybacz. Nie, wiesz, mnie uczyli tajników chemii.
No które... Masz tu jakieś... Tu są schody jakieś.
Okej, chodź, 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 chodź. I tak, patrz Smav, tutaj ja będę mieszkać. To jest moja część wyspy, a tam jest część Kajka. Gdzie... Właśnie, gdzie ty mieszkasz?
Tu jestem.
Gdzie ty mieszkasz?
Ja, patrz, może stąd będzie widać, chodź tutaj, wejdziemy na tą górę.
No, idę, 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 idę.
O, tu Händel mieszka, tak?
Mhm, tak, Händel mieszka.
Daleko widziałem. Patrz, jak wejdziesz tutaj, wejdziesz na to, mogę ci zniszczyć trochę liści, nie?
Nie, nie, to cześć Kajka. Ja się, ja się nie mieszam.
A, <laughs> sorry Kajko, sorry Kajko. Patrz, widzisz, za, widzisz dom Sida?
Mhm, mhm. To jest ta góra za tobą?
Mhm. I tak, ta góra tam coś, taka dziura, ja tam kopałem, ale drewno.
A, to tam mieszkasz. Okej, dobra.
No to jak coś, to możesz wpadać na ryba.
Ty jesteś blisko tej Mobzilli.
<laughs> No, a to jakieś straszne jest, tak wszyscy o niej gadają, to jakieś...
Nie. No tak, słyszałem, że jest straszne, ale to okej.
Czemu? Będę musiał się tam wybrać.
Okej, jest ta własna odpowiedzialność, Smav, też to robisz.
Dobra, to ja będę już tam spadał na chatę, się tu buduj, bo nie ma.
Mm, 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 spoko, to jak coś, to wiem, gdzie się szukać, no nie?
A, okej. To trzymaj się.
Okej, dobra. No to, to trzymaj się i niech... Cześć, stój, chodź, Smav, chodź, Smav, chodź.
Gdzie jesteś?
Niech moc będzie z tobą, Smav.
Już nie oglądałeś się streamu. Co to? Ej, <laughs> czekaj, też tak umiem.
<laughs> Nie umiesz.
Nie, ja tak nie umiem, bo nie jest najedzony.
Nie umiesz.
Dobra. To...
O Boże, to... Ale to głód zżera. Okej, dobra, okej, to, no, no to niech moc będzie z tobą, cześć, cześć.
No, trzymaj się.
Cześć. Dobra, myślę, że te grzybki będą bardzo ważne w robieniu naszych tajnych substancji. Więc wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się spodobało, zostawcie lajka tego w górę, zostawcie łapkę na Facebooku, co jest bardzo ważną rzeczą i biorę to bardzo na poważnie. I w ogóle zobaczcie sobie wszystkie filmiki z playlisty, które macie w opisie, to są wszystkie filmiki z tego serwera, jak już mówiłem. I widzimy się w kolejnym odcinku, takim już pełnoprawnym Drug Packa, ponieważ to był taki bardziej wprowadzający, myślę, na moim kanale, więc cześć po prostu. Do zobaczenia. Jeśli masz chwilę, to myślę, że fajnym sposobem na rozrywanie się będzie zobaczenie gry, która jest w opisie, jest kompletnie darmowa oraz nie musicie pobierać, więc zapraszam do opisu i jeszcze raz cześć.